Witam, dzisiaj sobie obejrzymy koncept Windowsa dwanaście, a dokładnie zobaczymy, jakby takowy system miał wyglądać. Prawdopodobnie będzie mieć premierę już w tym roku. Zapraszam do oglądania.
Stop.
Co będzie nowego?
It's flooding my head and just like the waves, babe, we were endless.
No i tak, czego możemy się spodziewać?
Eyes pull me in your tide.
Jest pasek, jest wyszukiwarka.
You still remember all the shit we used to do.
Mamy coś połączenie w stylu macOS, e, tylko po prostu ta góry wyszukiwarka jest e, do i. No, dosyć ciekawie to wygląda.
Drunken walks at two A M in high school. Slipping away before your eyes are right into the night.
Ładne menu start, od razu są przejrzyście aplikacji widoczne.
It feels better when you're frozen inside my mind. Till the clock runs out, all eyes on
Jaki będzie nowy menedżer plików? Odświeżony.
it's just too soon.
No, wygląda ciekawie, tylko trochę mi w oczy razi, może ciemny motyw będzie lepszy.
Me so before you.
Ma funkcję przyciągania i opuszczania, no to to będzie ciekawe. Przykład wrzucamy sobie do notatnika, który ma kolorki. Fajnie to wygląda. Interaktywne ustawienia.
Will it last until tomorrow? It's fading now.
Wygląda to podobnie jak w jedenastce.
Out there still they're watching over.
Tylko ma karty.
Keep your composure, be your control.
Cokolwiek. Wszystko w jednym. Ustawienia głośników, czyli audio.
We went, could you take me home again?
No, jest bardzo przejrzyście. Ustawienia zasilania. To jest pewnie już wyjęte z panelu sterowania, żeby było wszystko przejrzyste. Odświeżone ustawienia.
Till the clock runs out, all eyes on you. When the sun goes down,
Coś wygląda na stylu Androida, tylko zmiksowane. Ciekawie.
way oh, I can't refuse it. Give me your soul before you.
Tryb ciemny też jest ładny. No, w trybie ciemnym wygląda to świetnie. Stwórz tapetę przez I. No tak, Windows dwanaście ma być właśnie z I, więc zobaczymy, jak to wyglądało. Dosyć kreatywnie. Pogoda coś wzorowana na telefonach, na przykład Realme, Xiaomi. No i inne widgety już z innych aplikacji będą mogły być.
Bardzo ciekawie wygląda ten koncept. Ciekawe, czy Microsoft pójdzie za tą drogą. No i tak właśnie wygląda Windows dwanaście, a twórca, czyli Avdan, znajdziecie link do niego w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam już w kolejnym dłuższym. Również dajcie znać, czy takie filmy Wam się podobają. Raz na jakiś czas może być coś nowego. Do zobaczenia.